Za ticketem. Ma kałacha.
Mhm. Dobrze.
Dobrze.
Dobra.
No i git.
A ja mogę zesmokować CT. Możemy wejść na A ze smokami.
No to niech oni się wyrzucą najpierw.
No.
Dobra.
Oni dużo rzucają.
Spokojne A, spokojne A.
Ja mid control robię. Full control.
Ta, mid wywalenie się.
Jeden con. One con.
30?
Ja nic.
Smokujemy?
20, 20, no dobra.
Winter Arc. Winter Arc.
20 ile?
No już.
Dobra. O, zraszował.
Ty, ja wiem, bo one liście zbiera i do zeszytu się
O, nie dobrze.
A.
wysuszyły. Na pszczółkę.
Paka w dupie.
Zieleń, tak.
A.
One more mid with AK now.
Ej, zamówiłeś tą kapusio?
Tak. Dwa.
No idę po pakę.
A jakie? Wietrzniak kaprycioza.
Sam jesteś delcik.
Ale gamer się.
Dobrze, delcik.
Dobra, załatwię tego skurwiela tych piweczką. Ej, nie kupiłem ci tych chipsów, Jaką masz myszeczkę?
No daj checkpoint.
Kurwa!
Ja!
Modaj. <laughs>